Jestem menadżerką w dużej instytucji finansowej.
I uh, help people get their books written. I do mentoring of startup businesses.
Zajmuję się profilaktyką zdrowotną w administracji rządowej.
I am a retired teacher of the Holocaust.
Jestem nauczycielką języka polskiego i historii sztuki w liceum, no i też dziennikarką regionalną w Bielsku-Białej.
I uh, worked at a, a lot of newspapers. I spent uh, about thirty-two years at the Los Angeles Times.
W życiu codziennym pracuję w korporacji amerykańskiej. Z Forum Dialogu jestem związany bezpośrednio od trzech lat.
W Forum mogę być już około ośmiu lat, choć wydaje mi się tak, jakbym tu była od zawsze. Myślę, że na początku była to po prostu ciekawość. Zaczęłam chodzić na spotkania i zaczęłam powoli wciągać się w tą działalność.
First time I came on a forum trip was in two thousand two, and it was life-changing. And a few years later, I became um, one of the first members of the board of the Friends of the Forum.
Forum próbuje zmienić część świata, która jest w moim zasięgu.
My first trip to Poland was in two thousand six. It was a program that was hosted by the Forum here.
Spotkanie, w którym uczestniczymy tym razem, to jest pierwsze międzynarodowe seminarium Forum Dialogu. I bardzo dobre w nim jest to, że przyjechały tu osoby z różnych nie tylko krajów, ale też pełniące różne funkcje na co dzień i role. Są tu przyjaciele forum, tacy jak ja, są aktywiści, są oczywiście pracownicy forum i mamy też ze sobą gości ze Stanów Zjednoczonych. To spotkanie łączy różne aspekty. Tu jest tak, że właśnie to jest spotkanie człowiek z człowiekiem.
This particular event has been absolutely exceptional. It's not just a bunch of Americans interacting with each other. We're interacting with our Polish peers, and we've just made all these new friends. It's been another life-changing experience. It's dialogue all the time.
To jest też coś nowego, pierwsze spotkanie w sieci międzynarodowe. Mamy mieszkańców Traumalandu dzisiejszych i uchodźców z Traumalandu, którzy są z drugiej strony Wielkiej Wody.
We speak a common language where when we sit down to speak, we don't have to argue that there was complexity. We don't have to argue about the facts. We don't have to argue about the conflicts. We know that they are there. We have an, a, an understanding of the complexity and the difficulty and the histories and the shared and unshared stories, so we can begin a conversation at a different point, a point where we talk about where we go from here rather than having to argue about what happened.
Wszystkie osoby, które przyjechały tutaj do Gdańska na seminarium, łączy taka chęć budowania dialogu polsko-żydowskiego.
I nasze rozmowy kierowały się w tą stronę współczesności i tych podziałów w naszych społecznościach. Wracaliśmy do historii oczywiście w rozmowach, natomiast bardzo wybrzmiewały to, te tematy współczesne.
In a way, at this conference, we were all one group. And I think that was the goal of the conference, to show us or to let us discover for ourselves how much we are really all one group.
Nie jestem sam, nie jesteśmy sami, tylko też jest taka solidarność, bo łączy nas właśnie ta wspólna pamięć, historia. No to jest takie spoiwo. Daje to taką nadzieję na, na, na przyszłość, na wspólne działania, na wspólne projekty.
Wyjeżdżam stąd na pewno w poczuciu takiej radości, w poczuciu w jakiś sposób spełnienia, nie wiem, czy to jest <laughs> emocja, ale w sumie trochę tak.
Każde spotkanie w sieci Forum Dialogu jest to okazja do takiego naładowania swoich baterii, energii i każde dołożenie nowej perspektywy od, od innej osoby. Każdy człowiek to jest nowy wymiar historii, czy inne spojrzenie na, na przeszłość i teraźniejszość. I później czerpiemy to, wynosimy do swojego otoczenia, do swojego codziennego życia, do swoich miasteczek, tam gdzie działamy.
All the people here seem to have experienced trauma in some way, even if it wasn't exactly the same. And bouncing those thoughts off of it helped define me in, in where I was in this whole thing.
At some point, none of this is about my family. And at some point, really, none of this is about the past. It's all about the future that we're creating, using the pain of the past to increase our understanding so that we can create a better future.